Z Ewangelii według świętego Jana. Pierwszego dnia po szabacie, wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, Maria Magdalena udała się do grobu i zobaczyła kamień odsunięty od grobu. Pobiegła więc i przybyła do Szymona Piotra i do drugiego ucznia, którego Jezus miłował, i rzekła do nich: Zabrano Pana z grobu i nie wiem, gdzie go położono. Wyszedł więc Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu. Biegli oni obydwaj razem, lecz ów drugi uczeń wyprzedził Piotra i przybył pierwszy do grobu. A kiedy się nachylił, zobaczył leżące płótna, jednakże nie wszedł do środka. Nadszedł także Szymon Piotr, idący za nim. Wszedł on do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie, leżącą nie razem z płótnami, ale oddzielnie zwiniętą na jednym miejscu. Wtedy wszedł do wnętrza także i ów drugi uczeń, który przybył pierwszy do grobu. Ujrzał i uwierzył. Dotąd bowiem nie rozumieli jeszcze pisma, które mówi, że on ma powstać z martwych. O poranku, skoro świt, kiedy tylko skończył się szabat, udała się Maria Magdalena do grobu Jezusa, bo chce zobaczyć, co stało się z jej Panem. Wraca do uczniów i mówi: zabrano Pana i nie wiem, gdzie go położono. W związku z tym interweniują mężczyźni. Nieznany uczeń i Piotr. Obydwaj podążają do grobu. Do grobu Jezusa i ten młodszy, młodszy uczeń, który bardziej sprawny, wysportowany, pierwszy przybiega do grobu, ale nie wchodzi do niego. Dopiero starszy Piotr, który wchodzi do grobu i mówi: nie ma go. Nie ma go tutaj, nie wiadomo, co się z nim stało. Ta scena niejako wyścigu młodszego i starszego ucznia wskazuje jasno na prymat świętego Piotra, na tego, który prowadzi Kościół. I dziś święty Piotr o poranku, w poranek zmartwychwstania, chce nas zachwycić i zaprosić do zastanowienia się nad tym wydarzeniem. Piotr, który ujrzał i uwierzył. Dotąd nie rozumiał, ale w momencie, kiedy ujrzał, uwierzył, że Jezus zmartwychwstał. Czy moja wiara również karmi się ujrzeniem? Czy dziś już zobaczyłem Jezusa zmartwychwstałego? Tego, który pokonał śmierć, tego, który pokonał wszystko, tego, który zwyciężył i który daje Tobie i mnie nadzieję nowego, lepszego jutra, nowego, lepszego życia. W ten poranek zmartwychwstania życzę wszystkim nam, abyśmy zachwyceni Dziełem Bożego Miłosierdzia, tego, że Bóg pokonuje śmierć, abyśmy potrafili tym dzielić się na co dzień i każdego dnia. Życzę dobrego świętowania i aby ten poranek zmartwychwstania, dzisiejszy dzień, jutrzejszy dzień świętowania był dla nas okazją do dzielenia się radosną nowiną. Chrystus zmartwychwstał.